Siemanko, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Trove. Miał być inny, ale jest ten. Jeżeli nie wiecie, co to za gra, to za chwilę wam opowiem. Mam nadzieję, że nie padnie mi bateria w kamerce, ale prawdopodobnie padnie, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Trove to gra połączenie Minecrafta z Cube World, o tak, tak ta gra się nazywała. Tylko że no, jest bardziej spreparowana na multiplayer, to po pierwsze, a po drugie no jest nowsza i lepsza. Nie oszukujmy się. W grze można mieć działki, wszystko można mieć. Można robić to samo co w Minecrafcie. Są dwa tryby, taki i taki. Taki to jest, że walczymy, a taki, że budujemy. Chodź tu, downie głupi. Tak jak widzieliście, tutaj ten pan przed chwilą założył działkę. No. Tutaj mamy jakiegoś innego gracza chyba, którego możemy bić. Jeżeli dobrze kminie. Nie, chyba nie możemy go bić. Trudno powiedzieć. Ogólnie celem gry jest robienie dungeonów, tak jak tutaj mamy chyba zrobiony już. O. Gdzie ja jestem? Nie, ten dungeon nie jest zrobiony, także chyba możemy go sobie przejść. Tak więc lecimy. Po zrobieniu dungeonu... Aha, jakiś... chyba już skończyliśmy. Po zrobieniu dungeonu mamy... Nie, jednak był zrobiony. A mogę to jakoś podnieść? Tak, mogę to podnieść i to też chciałbym podnieść. Dobra. Korzystaj z teleportu, dobrze. I lecimy do kolejnego dungeonu. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy tu, tam jest kolejny dungeon. Nie przejmujemy się nim, on jest słaby. I lecimy, o, tutaj już jest blisko dungeon. Gra moim zdaniem jest strasznie fajna. Cześć, Downy. Strasznie fajna. Mamy do wyboru trzy serwery. Są to rosyjski chyba, europejski i ten, i amerykański. Tak mi się wydaje, że rosyjski jest. To jest dungeon? Tak, to jest dungeon. On chyba też... Nie, on nie może być zrobiony. Oj, mam laga, dobra już. Gra jest średnio zoptymalizowana, ale no daje radę. Dungeony, jak widzicie, to już jest większy poziom dungeonów. To nie są takie podstawowe dungeony. No i tu już mamy trochę ciężejsze. Wczoraj chciałem nagrać z tego odcinek, ale niestety Miałem źle ustawiony program, no i wszystko mi się ścinało i nic nie działało tak naprawdę, dlatego nagrywam to jeszcze raz. Tak abyście widzieli, jak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że teraz nie będzie się już nic ścinało. Pod prawym przyciskiem myszy wysyłam taką papugę, która obok mnie cały czas i tak lata. I ona ma armatę i też strzela. Pod jedynką mam coś takiego, to chyba nigdy tego nie używałem, to jest chyba nieprzydatne, bo to odstrasza chyba tylko. A pod dwójką mam jeszcze większą taką armatę. Teraz jej sobie może użyjemy. No i ona tak właśnie działa. Ona tam też jakieś większe obrażenia sensowniejsze zadaje, także jej warto używać. Tylko że ona dłuższy czas się odnawia niż na przykład ta sówka. Tam jest już chyba boss. Jeżeli dobrze patrzę, muszę ogarnąć. Tak, to jest boss. I to działa? Nie działa. Gówno. Damy radę, to jest Ezy. Raczej. Dobra, jego pomocnik już zdechł. Dawaj tą sówkę. Dawaj tego. Armatka jeszcze się nie odnowiła. O. Spoko, Ezy, nice. No i ej. Głupi downie, idź stąd. Dobra, ale no zrobiłem obiekt i to się liczy. To jest moja skrzynka. Mine, mine, this is mine. Dobra. Spoko. Ciebie jeszcze załatwię. Za pieniądze można tu kupić... Serio, się przestraszę. Można kupywać za pieniądze, można tu kupywać inne postacie. Ja wybierałem... Na samym początku, jak wybierzecie postać, macie taki krótki tutorial oraz pierwsze podstawowe itemy do niej zdobywacie. Później dopiero każe wam się przenieść na serwer hub, czyli pod literką H jak kliknę, to zacznie mnie przenosić i mogę się tam przenieść, ale w sumie po co? Wracam się tam, gdzie już byłem. O, kolejny dungeon już jest zrobiony, ja bym poszedł tu właśnie do tego. No. I po tym tutorialu was przenosi na hub i z tego hubu możemy już wejść do świata survival i innego typu światów. Gra jest multiplayer, tak jak już mówiłem. Jest głównie skupiona na to. Nie ma tu za dużo, o to sobie wykopiemy, bo to jest warte wykopania. Nie wiem nawet co to, ale fajnie wygląda chyba. To jest przydatne do craftingu, jeżeli dobrze pamiętam, także warto to wykopać. Tak, tutaj jest bardzo rozbudowany crafting, jeżeli o to chodzi. Możemy sobie tworzyć broń. Ja już tu mam trochę pokraftowane oraz trochę już po prostu po zrobieniu dungeona mogą wyskoczyć różnego typu właśnie bronie i ja zaraz wam pokażę.
Co już mam. Pod literką B. Mam taką czapkę, ale to, co teraz mam na sobie, chyba jest najbardziej korzystne, bo wczoraj jak próbowałem nagrać ten odcinek, to to wszystko pozdobywałem. Można mieć tu działki swoje. Mam już tego chyba sporo, to już nie będę tego brał. Lol, spory ten dungeon. Mam już... Można tu mieć działki, tak już o tym mówiłem, ale nie dokończyłem kwestii. I działki tu są na takiej zasadzie, że po mapie są rozsypane takie specjalne miejsca, gdzie można zaklejmować sobie działkę. Czyli zarezerwować coś takiego, nie? Wiecie, o co chodzi. No i na takiej zasadzie to działa i możemy się tam pobudować. Możemy mieć kilka działek chyba z tego, co skminiłem. O kurde, was jest dwóch. Nawet trzech. O, dwójka. Dawaj tą armatę. Jeee, ci po mordzie, przyjacielu. Dobra, nice. Tędy się schodzi niżej, to lecimy. Tam już... A, to gówno jest, już go raz pokonałem. Tylko to jest jakaś master, chyba wielka twierdza i w ogóle. Z tego, co widzę. No i tak średnio, bym powiedział. To wygląda. Ja mam ogólnie teraz obiad, także nie wiem, czy stopować. Czy ja nie, chyba go dokończę. Skończymy tę twierdzę, już wytłumaczyłem. Dobrze wiem! Już wytłumaczyłem, o co tu mniej więcej chodzi. Ej, skończyliśmy już tego dungeona? Nie, tutaj jeszcze można wejść. No. I myślę, że po zrobieniu tego dungeona... Nie, my weszliśmy na górę. Oba, ojejciu, co ja zrobiłem. Mieliśmy na dół jeszcze zejść. To już chyba niżej nic nie... Tak, już zrobiliśmy faktycznie. Dobrze, że znalazłem tą skrzynkę. Zaraz zobaczymy, co to jest. B. O, tak. To sobie weźmiemy. Chwileczkę. To mi daje 73. To mi daje jeszcze... To jest lepsze chyba pod tym względem. Tak, na pewno. To jest pistolet. Lol, serio? I tu mam plus 12 resistów. Tu mam minus 51, a tu 3. No, chyba zostawię tak, jak jest teraz. Co to jeszcze to mi dało? A to jest twarz. No to ja wolę jednak to. Co to? To też jest twarz. Nie, jednak wolę chyba tą twarz. A to? To jest czapka.
Żołnierze, a to mi... Tak, to mi daje 61, a tu tak, bierzemy to. Widzę, że tu też jest posortowane, że zielone są słabsze od fioletowych na przykład i tak dalej. Tak mi się wydaje przynajmniej. Myślę, że jeżeli chcecie z tego odcinek, to zapraszam do lajkowania, subskrybowania i no, szczególnie do lajkowania i piszcie, że chcecie tą grę. Jeżeli ja zobaczę, że będziecie chcieli, ja naprawdę ją lubię. Na pierwszy rzut oka wydaje się fajna. Także zapraszam do kolejnego odcinka, jeżeli będzie dużo łapek w górę, a jeżeli nie, to dostaniecie co innego po prostu. A więc do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!